Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Mordeczka dwanaście, witam was w czwartym odcinku ze Skywars i od razu chciałbym przeprosić was wszystkich, że nie było zbyt, że e, nie było tak dużo odcinku, odcinków, bo przyczyną tego, że musiałem się lepiej uczyć w szkole i uważać, żebym nie dostał uwagi, a potem e, trzy minusy i od razu obniżona ocena właśnie. Dlatego się bałem, bo chciałem zdać z wszystkich przedmiotów. Właśnie. Ups. Tutaj typeczkę, tutaj zaczniemy zabijać. I zabijemy tego typeczka. Zabiliśmy typeczkę. Co to było? Dwa diaksiki na mieczek. Najsowo. Tutaj typeczkę zabiliśmy. Um, I P do, I P do serwera będziecie mieli w opisie i link do teksturpaka też. Jeżeli, jeżeli wam się spodobał ten tekstur pack, napiszcie w komentarzu, łapek w górę nie będę żulił. Pod ostatnim odcinkiem widziałem, że jeden ten widz, nie wiem czy to widz, czy kto to jest. Jak dla mnie to nie jest widz, bo do mnie napisał, że jestem yy, chory. Coś tam mi obraził mnie, nie wiem jak, bo nie pamiętam. Zjemy sobie trafilka. O, ładne itemki, powiem. Nice, o, nice! Myślałem, że to spodenki, ale niestety to nie są spodeneczki. Idziemy do następnego typeczka. I to jest pingwin pak, pak kapi. O Jezu. Masz bana. Bana. Za przedłużanie. Zgłoś. Zgłaszamy. Pingwin. Pak kapi. Przedłużanie. Skacz. Nagrywam. Kanał Mordeczka dwanaście.
Jezu, myślałem, że on skacze. To po prostu czanki mi się nie naładowały. Skacz. Skacz. Ziomek.
Skocz do
Szybciej. Ziomeczki, mam prośbę. E! Mam prośbę. Jeżeli po tym odcinkiem dobijemy dwadzieścia trzydzieści łapek w górę, mm, dam wam specjala. Specjal na trzydzieści lajków, ale nie napiszę tak jest, wygraliśmy. E, zrobię odcinek z czegoś innego. Z czegoś innego zrobię odcinek. Na pewno nie z Skywarsów, ale może i z, nawet i nie z Minecrafta. O! Żeby nie było na kanale ciągle, że Minecraft, a potem w komentarzach hejtujecie, niektórzy hejtują, hop, mordeczko, dziecko Minecrafta. A, ho, ho, ho. A my to nie, to nie jest zabawne. To nie jest wcale zabawne. Żeby nie obrażacie. To nie jest wcale zabawne, cholera, no nie? No, przepraszam za takie słowa. Ale ja was nie obrażam. A wy, a jeden chłopak, mam taki koleczek jakiś, no nie? To on do mnie, mordeczka, cymbał z ciebie. Co on tam zrobił, Jezu? Co on tam napisał, to ja nie wiem. Daj mi spokój, nagrywam. <laughs> Ziomek był na odcinku i se poleciał na dół. Bye bye. My friend. Typek! A ja mam na niego taką piękną taktykę. Tak. I odpalimy na niego T N T! Bum, czakalaka! I teraz na niego skoczymy kolanami na ryj. I proszę państwa, zabiliśmy typeczka. Piękną taktyką. Ziomeczki. Ym, nie du-, nie wiem, za dwa. Właśnie. Ym, właśnie, jeśli dobijemy trzydzieści łapek w górę, to zrobię specjal na to, że będziemy, że będzie filmik z kamerką. Jeżeli dobijecie trzydzieści łapek w górę, I no, no jak to? Mm. sześć minut dopiero odcinka, a my już drugą arenę, dopiero drugą. Gosiu się poddał chyba. Nagrywam. Przywitać YouTube. Kanał Mordeczka dwanaście. Zdążyłem. Dobra, nice'owo. Ym, za chwilę. Halo?
Wicek?
Co?
Chodź na Caritas.
Nie mogę.
Czemu?
Bo nagrywam.
Co?
No, filmik.
Z kim?
Sam. Jesteś na odcinku.
No to jak skończysz, to przycisk Gracjan Kocot.
Dobra, pozdrowisz YouTube'a?
Co?
Pozdrów YouTube'a.
No ale to chodź, zaraz przyjdę.
No dobra, ale pozdrów YouTube'a.
Co?
Powiedz pozdrawiam YouTube.
Nie, ale no chodź.
No, ale jak powiesz?
No dobra, ale ja wam mówię, tu, tu Wicek mówi.
No powiedz!
No mówię, chcesz Gracjan do telefonu.
Dobra, powiedz.
No mówię!
Co mu?
Powiedziałam przed chwilą.
Nie, nie powiedziałaś.
Powiedziałam.
Ja nie słyszałem.
No to chcesz, żebym ci powiedział, to ci dam na głośno mówiący.
Dobra, spoko.
No to raz, no.
Skończę. Nara.
Ej, no ale za ile przyjdziesz?
No za pięć minut.
Dobra, no dobra, hej.
Cześć. No. Yy, widzowie, to jak coś była koleżanka, żeby nie było skojarzeń, że co... <clears throat> No właśnie. Wiecie, o co mi chodzi. Jezus, typeczek! Typeczku! Typeczku! Nagrywam. Pum! Nie! Dobra, Jezu! Zabiłem go prawie. Dobra, ziomeczki, pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Jak on ma? Pozdrawiam Mixer P M, bo mnie zabił. No ziomeczki, ja was żegnam. Jeśli odcineczek się spodobał, zapomnijcie skomentować, zostawić łapki w górę i z, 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 jeśli chcesz zostać dłużej, zasubskrybuj mi ka- mój kanał. Dobra, cześć. Czołem.